Ten projekt jest potencjalnie niebezpieczny i może być tylko wykonywany przez osoby z doświadczeniem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z elektrykiem lub elektronikiem, gdyż każdy niewłaściwie stosowany projekt zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny ze swoich projektów. Tym razem to jest e, pewnego rodzaju ładowarka, chociaż nie nadaje się do telefonów, ponieważ produkuje pięćset voltów, można trochę ponad. Opiera się na przetworniku typu boost. I teraz przedstawię na, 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 y, zasadę działania. Mamy tutaj, mamy tutaj cewkę toroidalną, która się, która kiedy przepływa przez nią prąd, wytwarza swoje własne pole magnetyczne, które jest zawarte w tym ferrytowym rdzeniu. Mamy również mały obwód czasowy pięć pięć pięć, bo nie potrzebowałem jakichś dużych częstotliwości, kilka rezystorów i innych części. Tutaj mamy tranzystor na sześćset voltów, który niestety ma dość dużą rezystancję, więc nawet taki, tak, taka, taki potężny radiator nie, nie jest w stanie pokonać takie duże straty ciepła. Tu mamy, co ciekawe, niestandardowy, niestandardowe, niestandardowe, niestandardową formę diody, która jest w takiej obudowie tranzystora. Jest to dioda, która ma tak naprawdę trzy nóżki, tylko że trzecia nóżka tak naprawdę to ona jest obcięta. Widać taki mały koniuszek. To jest dioda na dwanaście amperów i na sześćset voltów. I tu mamy, tu mamy, em, tu mamy kondensator. On jest na tysiąc sześćset voltów. On jest na tysiąc sześćset voltów, ale, ale nie sądzę, że kiedykolwiek dojdzie do tysiąca sześciuset voltów takie napięcie, ale po prostu pomyślałem, żeby w razie czego nie, bo jeszcze w tym systemie nie ma żadnych zabezpieczeń przeciwko przekraczaniu jakiemuś, jakiegoś poziomu napięcia. Kupiłem sobie takie diody Zenera, są na sto voltów, więc albo znajdę jakiś sposób, żeby, żeby przekonwertować to napięcie na niższy poziom, albo po prostu je ustawię, albo je ustawię po prostu szeregowo, co w sumie nie jest aż takim dobrym pomysłem, bo są dość duże. No i to w sumie tyle. Tu mam taki fajny analogowy woltomierz, który był dość trudny do znalezienia, bo po co komu mierzenie takich wysokich napięć w prądzie stałym? Zazwyczaj to jest prąd zmienny przy transformatorach. Dlatego trudno było znaleźć taki, który ma tutaj płaską kreskę zamiast kreski, która jest no, falista.
I to jest taki fajny mierniczek. Jest idealny na napięcie, które próbuję testować, chociaż jak na razie bez limitacji to on przy, po, lekko przekracza ten, zna, ten znaczek pięćset voltów. Więc teraz uruchomię go, może potem zrobię jakąś dodatkową prezentację. E, a po co mi taka ładowarka? E, to do przyszłego projektu. E, oryginalna ładowarka będzie na trzydzieści voltów, bo w sumie gdybym miał jakiś, gdybym na przykład miał z dwunastu voltów, to było bardzo trudne do podniesienia, bo bym potrzebował bardzo dużej ilości prądu, ale przy takim wysokim napięciu trzydziestu voltów mogę bardzo łatwo sobie podnieść. Problem jest tylko taki, że kondensatory, które chcę naładować, są dość pojemne, więc z moich obliczeń wychodzi, że one się ładują w najlepszym przypadku czterdzieści pięć sekund przy pełnym obciążeniu, więc nie jestem pewien, czy mój tranzystor tyle wytrzyma. Ale zrobię prosty test, żeby pokazać, że ten licznik działa i że w sumie to, co ważniejsze, że cały obwód działa. Oczywiście te kable nie mają prawidłowej izolacji, więc nie powinienem ich dotykać. E, I oczywiście pewnie zrobię jeszcze na początku jakieś ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami związany, związanymi z konstrukcją takiego projektu. E, tutaj taka szybka jeszcze te kondensatory. O, no. I teraz podłączymy zasilanie. Ustawiłem na słoiku w sumie dla, te, dla swojego bezpieczeństwa i żeby nie było jakichś głupich zwarć związanych z jakimiś małymi opiłkami po rozlutowaniu. To jest dość ważne. I teraz już jest podłączone. E, jest ustawiony na dwadzieścia voltów i na pięć amperów, chociaż nie sądzę, że będzie aż tyle przekraczać, bo z moich obliczeń powinien trzy i pół, lekko powyżej trzy i pół. Więc zobaczymy. Wykonywałem już poprzednio i wykonywałem już poprzednio testy przed nagrywaniem i muszę powiedzieć, że naprawdę przerosło moje oczekiwania. Jestem zadowolony z tego, co zrobiłem. E, ważne jest, żeby nie dotykać żadnej i żadnego elementu nie dotykać, więc najlepiej wyłączę kompletnie, żeby w razie czegoś się nie porazić, bo może to trzydzieści voltów, ale tu nie chodzi o trzydzieści voltów, tylko o sześćset voltów, które się tworzy na induktorze, kiedy jest odłączany prąd. Teraz przedstawię pokrótce, jakby, jak wygląda od dołu. Eee, w sumie wygląda dość ładnie, według mnie moje lutowanie. Przez kilka lat już się do... Przez kilka lat mam dość dużo doświadczenia. Eee, no, to jest taka fajna płytka. I to w sumie tyle. Dobra, to teraz, teraz przestawię na drugą stronę i odpalamy to. I teraz spójrzmy na licznik.
Natychmiastowo podskakuje powyżej pięciuset voltów. Pobiera w tym momencie trzy ampery, trzy przecinek dwa ampery, trzy przecinek trzy, trzy przecinek cztery, trzy i tak będzie sobie pobierać. Możliwe, że trochę zły, jest trochę źle wyczasowany obwód, jakby trochę źle wyregulowany obwód czasowy i pozostawia induktor włączony na za długo. W sumie nawet, no, tra-, tranzystor jest strasznie gorący. Pewnie mógłbym sobie nim cynę topić. Więc, e, to jest w sumie największy problem, więc albo znajdę jakiś lepszy tranzystor, który jest w stanie poradzić sobie z takimi dużymi prądami, albo po prostu zrobię potężny, potężny radiator. I teraz wytłumaczę, e, co do schematu. Więc teraz przechodzimy do części, w której tłumaczę, jak działa cały obwód, jakie jest, jakie, jakie są, jakie procesy w nim zachodzą. Więc mamy tutaj zasilanie, w tym przypadku to jest około, w tym przypadku to jest około trzydzieści voltów, ale w zależności od tego, jakie napięcie chce się uzyskać, to, to, to po prostu będzie miało różne wartości. E, nie wiem, jeżeli ktoś chce sobie zrobić sobie na baterię, to będzie pewnie półtorej, chociaż raczej więcej niż półtorej, bo może to być na przykład trzy, sześć, dziewięć, jakaś wielokrotność. I teraz to, co zauważyłem ze swoich własnych dokonań, to, że czas, na który ten tranzystor powinien być włączony, żeby zaczął płynąć prąd, to jest, musi być około, to to jest ogólnie stała czasowa. Ogólnie stała czasowa to jest czas, jaki zajmie tej cewce, żeby ona się tak jakby nasi-, nasyciła. I w tym przypadku ona się tak naprawdę nigdy do pełni nie nasyci, podobnie jak kondensator się nigdy do pełna nie naładuje. E, ale możemy sobie po prostu zrobić stałą czasową i to jest równe L przez R. I z-, i też to co, to, co mi z moich obliczeń wyszło, jakby w sumie nie z obliczeń, tylko bardziej, e, no, z doświadczeń, to, że tak naprawdę cały okres powinien być około tak dwóch i to jest tylko okres, kie-, jakby czas, w którym jest tylko włączony. Czyli to będą być dwie stałe czasowe, bo ten po prostu nie będę rysować tutaj tego wykresu w zależności prądu, ale po prostu to jest taki dobry balans między wypełnieniem a szybkością. E, tutaj mamy tranzystor, w tym przypadku to jest I R F osiemset czterdzieści.
I to jest tranzystor, który, który ma dość dobre napięcie, które jest w stanie blokować i jednocześnie ma taką w porządku rezystancję. Tu mamy jakiś tą, ten taki induktor, czy tą cewkę, którą pokazywałem, i ona jest w sumie główną częścią. Zaraz wytłumaczę, dlaczego ona w ogóle tu się znajduje i dlaczego ona jest w, jakim, w każdym rodzaju przetworniku, przetwornika. I teraz tu mamy diodę. Ona też musi być, ona musi być na podobne napięcie jak, e, jak tranzystor. Tylko że ona tylko takimi impulsami popuszcza, więc to nie ma, więc to nie musi być aż takie mocne. I tu mamy cokolwiek. Jakby zazwyczaj to może być kondensator, e, ale tak naprawdę te, zazwyczaj nie ładuje się czegoś takiego jak kondensator za pomocą tego. Po prostu kondensator jest używany do przytrzymywania tego napięcia. Naprawdę to jest jeszcze jakieś obciążenie dodatkowe. I teraz to, co tu mamy, tu mamy jakąś pojemność, ona zazwyczaj, tutaj ona po prostu, ona nie musi być jakaś mega duża, ważne by było, żeby ona po prostu była w stanie wytrzymać to napięcie. W sumie mój przykład jest taki dość ekstremalny, bo ja w sumie nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek sprzedawał e, takich modułów na aż takie wysokie napięcie, ale akurat ja takie sobie skonstruowałem według swojego własnego projektu. To jest najprostszy, najprostszy taki obwód boost. To, co tu mamy, to mamy tutaj też rezystor, który po prostu, który po prostu, jeżeli nic nie jest podłączone, to on domyślnie ściąga, jakby on domyślnie rozładowuje tą bramkę, ściągając napięcie do zera. Tu mamy, zaznaczę jeszcze masę. I na początek to, co się dzieje, to na początek to, co się dzieje, to prąd płynie stąd, tutaj przez cewkę i tutaj przez tranzystor i z powrotem wraca. I, i to jest taki cykl, który zazwyczaj jest przez około osiemdziesiąt procent całego cyklu. I, i to jest po prostu, no, i to jest po prostu ten fragment cyklu. Dlatego napisałem, że to jest T on, nie T całkowite. E, a jeszcze, a pozostałość, e, pozostałe to kiedy jest wyłączony, jest kiedy jest wyłączony i wtedy to, co zostało zgromadzone w cewce, wtedy on jest kompletnie zamknięty i wtedy to, co się nagromadziło w cewce, bo teraz ogólnie cewka, cewka nie lubi zmian prądu. To jest bardzo ważna rzecz do zapamiętania. Cewka nie lubi zmian prądu, ona zawsze będzie się im sprzeciwiać, więc kiedy ona się naładuje i nagle odłączy się jej prąd, to ta cewka trochę tak, nie wiem, trochę nie będzie chciała po prostu nagle spuścić tego prądu, więc prawa Ohma, jeżeli chce się wyższy prąd, to trzeba podwyższyć napięcie. I to jest taki cykl, ponieważ to napięcie już, ponieważ ten prąd już dawno opadł, to ta cewka będzie za wszelką cenę próbowała podnosić to napięcie w tym punkcie i, i ona będzie podnosić, aż kompletnie całą swoją energię zmarnuje na ten taki proces. I wtedy, kiedy. I to, i to zazwyczaj jest po prostu taki szpikulec takiego nagłego napięcia. On zależy od rezyst, od, on zależy od ilości prądu e, i indukcyjności. Jeżeli by ktoś był ciekawy, to ten wzór to jest energia induktora to się równa e, I kwadrat L na dwa. Więc prąd ma bardzo duże znaczenie, ponieważ jest do kwadratu, a indukcyjność jest liniowa, więc no. Więc to trzeba brać pod uwagę, kiedy się konstru- konstruuje. Jednocześnie musi być mała rezystancja, żeby było dużo prądu, i jednocześnie musi być duża indukcyjność, ale to też powoduje, że cewki mogą być dość duże w rozmiarach, więc każdemu, każdemu według jego potrzeb. E, I teraz to napięcie przedostanie się przez diodę i zacznie ładować ten kondensator, czyli prąd zacznie płynąć w ten sposób i on naładuje ten kondensator, jednocześnie też przekazując energię do obciążenia jakiegoś. I ten cykl się powtarza. Potem, potem kiedy ta cała energia jest zmarnowana, to przechodzimy do tej, do tej części cyklu, w której znowu jest ładowanie i mamy ponownie, ponownie po prostu mamy ładowanie te, tej cewki i to się po prostu powtarza. I to w sumie tyle. E, to, co zauważyłem, to że taka optymalna, jakby to jest zbyt dużo, po prostu to jest zbyt dużo czynników, które na to wpływają, ale dla, dla takich, e, dla takich obwodów czas, jakby ten e, procent wypełnienia duty cycle e, jest od, nie wiem, od siedemdziesięciu pięciu procent do dziewięćdziesięciu, nie wiem, załóżmy pięciu. To jest taka, jeżeli mamy dużej mocy, to jakby po prostu, bo problem jest taki, że teoretycznie kiedy będzie większe wypełnienie, to niby jest lepiej, bo mamy krótszy cykl i więcej w tym cyklu zrobiliśmy ładowania. Tylko problem jest taki, że ten prąd również musi upaść. Więc jeżeli nie jesteśmy w stanie jakoś natychmiastowo, to jest pewna szansa, że zostanie część energii, część prądu w tym induktorze i, i, ta, i, ta, i ten prąd zamiast kompletnie ma, zmaleć, to on po prostu będzie się powoli budować bezsensownie, bo on po prostu, on po prostu bezużytecznie rozgrzewa cewkę, nie dając, więc to jest ważne, że też nie wolno, nie da, Nie wolno przesadzić z tym wypełnieniem tej fali. No i załóżmy, że nie wiem, skoro to jest siedemdziesiąt pięć procent, to w takim razie jeszcze musimy doliczyć um, plus dwadzieścia, jeżeli mamy, musimy doliczyć um, do dwóch T, musimy jeszcze doliczyć taki mały skrawek na rozładowanie, więc, więc to jest po prostu, to jest najważniejsze. Ja, ja po prostu bardzo lubię toroidy, bo one mają zamknięte pole magnetyczne i są o wiele wydajniejsze. Tylko niestety są o wiele trudniejsze do nawinięcia, ale i tak się w sumie ich zbyt często nie nawija. No i to w sumie całe działanie tego obwodu. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Mo- mogą być jakieś pytania w komentarzach. Na razie.